Mamy też wybory w Brazylii, które podobnie jak wybory w Argentynie w 2025 będą naprawdę miały spore oddziaływanie na cały region. Brazylia jest na tyle duża, że jej wybory potrafią wpływać na cały koszyk rynków wschodzących, zwłaszcza w Ameryce Łacińskiej. Dla inwestorów zagranicznych to często jest też test, czy polityka fiskalna i gospodarcza będzie przewidywalna, czy wrócą obawy o dług, o inflację, o interwencję państwa. Zgodnie z brazylijskim systemem wyborczym, żeby kandydat został wybrany na prezydenta w pierwszej turze, musi otrzymać bezwzględną większość ważnych głosów, czyli ponad 50%. Obecnie aktualny prezydent Lula da Silva ma dość wysokie poparcie, znacznie wyprzedzając potencjalnych rywali, bo według Latam Pulse, sondażu przeprowadzonego przez Atlas Intel dla Bloomberg News, w pierwszej turze przeciwko swoim głównym konserwatywnym rywalom Lula uzyskałby blisko 48% głosów. No ale tak czy inaczej daje to sporą szansę na drugą turę i być może zwycięstwo innego kandydata, bo rynki trochę liczą na przegraną Luli, ponieważ inwestorzy zazwyczaj premiują przewidywalność, a obecny prezydent ma trochę ryzyka chaosu, czy to nadmiernych wydatków, czy interwencjonizmu państwowego. To jest dość duża obawa, że polityka Luli oparta na wysokich wydatkach socjalnych i doprowadzi do wyższej inflacji i trochę będzie trudna do rozgryzienia. No i w efekcie rynek szacuje, że przy prezydenturze Luli neutralna realna stopa procentowa w Brazylii może wynosić znacznie więcej niż przy bardziej konserwatywnym kandydacie. I co więcej, Lula nie do końca żyje w zgodzie ze Stanami Zjednoczonymi. To nie jest Javier Milei Argentyny. A to też nie sprzyja rozwojowi gospodarczemu, rozumianemu w kontekście napływu zagranicznego kapitału.